Jednym z bardzo niepożądanych zjawisk na rynkach pracy to tak zwana praca na czarno. Fachowo nazywa się to zatrudnienie nierejestrowane. Zjawisko dotyczy w zasadzie całego świata, a w Polsce jest znane od początku polskiej transformacji. Otóż polega to najogólniej na tym, że pracodawca, chcąc zmniejszyć koszty pracy, zatrudnia pracownika bez właściwej umowy o pracę. Pracownik na to przystaje, dlatego że nie ma innych możliwości znalezienia zatrudnienia i zgadza się na to, że pracuje, dostając tylko i wyłącznie wynagrodzenie bez składki, bez odpowiednich innych świadczeń. Dlaczego to zjawisko jest niebezpieczne? Dlatego, że dotyczy często sytuacji kryzysowej. W kryzysie pracodawca szuka jak najtańszej siły roboczej, a pracownik, nie mając wyboru, podejmuje pracę bez umowy o pracę. Jakie są tego konsekwencje? No oczywiście tragiczne konsekwencje dla pracownika, albowiem nie mając ubezpieczenia zdrowotnego, nie odpowiadając składki na składki rentowe i składki ZUS-owskiej, pozbawia się odkładania na emeryturę. Pracuje na czarno, a więc nie przysługuje mu żadne świadczenie z tytułu wypadku przy pracy. Ale także jest to zjawisko niebezpieczne dla pracodawcy. Otóż nie odprowadzając składki, nie odprowadzając środków, które tworzą budżet państwa, pracodawca w ten sposób powoduje, że budżet państwa nie jest w stanie przeciwdziałać zjawiskom kryzysowym. A więc dochodzi do pewnego paradoksu, że sytuacja kryzysowa wywołuje chęć po obu stronach stosunku pracy zatrudnianie na czarno, z drugiej strony praca na czarno powoduje, że zjawiska kryzysowe się pogłębiają. To jest zjawisko negatywne, należy temu przeciwdziałać. Pracodawca musi mieć świadomość, że zatrudniając pracownika na czarno szkodzi także pośrednio sobie, a pracownik bardzo poważnie ryzykuje.